Witam Państwa serdecznie w wideo pokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj nowość. Jest to nerka torba biodrowa firmy Wisport z nowej linii WarHog. Jest to nerka, tak jak tu mamy, BASTARD, czyli Bękart po angielsku, o ile dobrze pamiętam. Nerka jest wykonana z kordury, znaczy to jest taka mieszanka kordury z bawełną, więc jest trochę większa, ale jest równie wytrzymała co zwykła kordura. Nerka waży 300 gram, wymiary tej nerki, z tego co pamiętam, to chyba 30 na 17 na 3, nie, przepraszam, 13 na 7 cm. No, wszystkie informacje można znaleźć sobie w opisie pod filmem i na naszej stronie oczywiście. Co tutaj, jak ta nerka wygląda i co to jest w ogóle za kolor, bo to też jest inny kolor niż Wisport do tej pory stosował. Jak wiadomo, podstawowa linia to jest zazwyczaj czarny, oliwka i grafit. Są czasami jeszcze rale, tutaj w tej, jeżeli chodzi o tego Bastarda, rali nie ma, za to mamy Kojota. I jest taka przewodni kolor chyba tej linii WarHog, bo to i torby, czy Claymore, czy Pollaxa, czy te nowe plecaki, Dagger, czy Kaiken, one wszystkie występują też w takim właśnie miedzianym, bo to taki pomarańczowy ginger kolor, tak się nazywa ginger, to jest taki miedziany, pomarańczowy kolor, taki obrudny pomarańcz mógłbym powiedzieć. On na zdjęciach czy na tym wygląda bardziej pomarańczowo, na żywo to jest taki brudny pomarańcz, tak jak mamy brudny róż, to tak samo tutaj można powiedzieć, że to jest taki brudny pomarańcz. Szczerze mówiąc, bardzo ładny jest ten kolor. Cieszy się też dosyć sporym zainteresowaniem wśród klientów, więc myślę, że Wisport akurat trafił tutaj z kolorem, jeżeli chodzi o taką odskocznię od tych podstawowych kolorów, żeby też coś innego było dla ludzi, którzy nie zawsze chcą wyglądać, załóżmy, po wojskowemu czy taktycznie, tylko chcą mieć nerkę na miasto, czy nawet, nie wiem, na plażę, czy do parku, to właśnie z tym kolorkiem Wisport ładnie trafił. Teraz przejdźmy tutaj do przodu. Oczywiście z przodu mamy panel ID, logo Wisportu, jest kieszonka. Kieszonka jest podobna do tej, która była w tołku, czyli taka płaska kieszonka z przodu. Tutaj jeszcze jak powiedziałem o tołku, to też powiem od razu. Sama nerka konstrukcyjnie bardziej przypomina tołka niż Gekona, ale jeżeli chodzi o wymiary, jest bliższa Gekonowi niż tołkowi. Gekon jest po prostu moim zdaniem jest trochę szerszy, jeżeli chodzi o inne wymiary, to jest podobnie. Teraz przejdziemy do głównej komory. Zamek tutaj jest dwukierunkowy. Co tu mamy w głównej komorze? W głównej komorze mamy tak, są plecy, jak słychać, Lekko usztywniane. Na plecach jest wszyty rzep. Do tego rzepa tutaj Wisport akurat podpowiada, że właśnie można sobie broń czy jakiś tam pistolet na rzep przyczepić, żeby nam nie latał po tej torbie, ale też wszystkie inne akcesoria, które możemy przyczepić na rzep, też tutaj można zastosować, przyczepić, by nam nie latały po torbie. Nerka jest dosyć pojemna, jak widać, więc też tutaj nam się zmieści dużo rzeczy, mniej więcej jak w Gekonie. Jeżeli komuś właśnie w tołku brakowało miejsca, to myślę, że ten Bastard będzie akurat idealnym wyborem. Z przodu jeszcze na tej frontowej jakby klapie mamy kieszonkę taką siateczkową. Ona jest dosyć płaska, to jest raczej kieszonka na telefon, na paszport. Nie radzę wypychać tej kieszonki tutaj wpychać, bo wtedy z tej, tak jak w tołku, jak się tołka napchało mocno w środku, to ta kieszonka była już praktycznie no, nie do użytku, bo nie można było z niej skorzystać, no przynajmniej ja tak miałem. A korzystałem akurat i z tołka, i z Gekona, teraz nie wiem, być może się przerzucę i na tą nerkę. Więc tutaj raczej płaskie rzeczy. Zamkniemy to. Tył nerki wygląda tak. Tutaj, tak jak w nerce grafitowej, wszystkie akcesoria, czy właśnie tył pleców, stoperek, czy tutaj ten gumkosznurek, wszystko jest w kolorze czarnym, bo też w tym kolorze ginger nie występują. Zamki też są czarne, tak jak właśnie w graficie. Inne nerki mają już to pod kolor. Tutaj z tyłu mamy właśnie takie plecki z logo WarHog. Tak wygląda taśma. Jest to taśma 50 z klamrą 50, więc dosyć szeroka. I na koniec to, o czym zawsze zapominam, czyli mamy spód nerki, tutaj mamy mocowanie pod taki gumkosznurek, taką linkę elastyczną ze stoperkiem. Można tu sobie podczepić no, różne akcesoria, zazwyczaj coś lekkiego, małego, co musimy mieć zawsze pod ręką, czy to, nie wiem, może jakaś kurtka przeciwdeszczowa, tutaj Wisport podpowiada, że to na taką stazę taktyczną ma być. Też no, te rzeczy mogą być potrzebne pod ręką, więc też można sobie tutaj przyczepić, zaciągnąć ten gumkosznurek stoperkiem, wyregulować i nic nam z tej nerki tutaj nie wypadnie. No cóż, zapraszam oczywiście do oglądania naszych innych wideopokazów, na których można zobaczyć wszystkie inne kolory tego modelu. Zapraszam też do zakupu, link do sklepu pod filmem. I tam oczywiście można kupić taką nerkę, torbę biodrową. Gdyby kiedyś w przyszłości link był nieaktywny, oczywiście można wejść bezpośrednio na sklep, w wyszukiwarkę wpisać sobie ten model i na pewno wyszuka się aktualna wersja, bo też teraz mówię o tym, bo kiedyś nagrywałem filmy i czasami linki są nieaktywne, dlatego że modele się zmieniają. Tam na przykład Sparrow wyszedł w jednej, drugiej wersji, teraz niedługo będzie trzecia wersja, więc te linki no, czasami są już nieaktywne, więc wystarczy sobie wpisać główną nazwę i na pewno aktualna wersja nam się pokaże. Zazwyczaj te nerki mamy na stanie od ręki we wszystkich kolorach Więc przy zamówieniu tam do godziny 14-15 zazwyczaj wysyłamy jeszcze tego samego dnia. Dziękuję Państwu za uwagę, no i oczywiście serdecznie pozdrawiam.